Więcej ciekawostek z życia gwiazd przeczytasz na stronie głównej Gazeta.pl. Jan Dąbrowski i Sylwia Przybysz zdecydowali się zostać rodzicami w dość młodym wieku, ona miała 21 lat, a on 23. Oboje pochodzą z dużych rodzin, a ich wspólnym marzeniem było założenie własnej, dużej rodziny. Ponad temu przyszła na świat ich córka Pola, a na początku tego roku Nela. Kolejnym krokiem do spełnienia marzeń o szczęśliwym, rodzinnym życiu jest budowa domu. W ostatnim czasie różanielona para podzieliła się z obserwatorami zdjęciem z jego budowy, lecz niestety, ich szczęście nie trwało przesadnie długo. Sylwia Przybysz i Jan Dąbrowski zostali okradzieni. Dąbrowski wrzucił na Instagram zdjęcie z budowy domu, w którym poinformował obserwatorów, że za miesiąc rozpoczynają pierwszy etap prac. Influencer na fotografii zapozował na tle tablicy informacyjnej. Niestety, radość zakochanych nie trwała długo. Zaledwie 3 godziny od wstawienia posta Dąbrowski poinformował, że ktoś ukradł tablicę z ogrodzenia. Mamy nadzieję, że to ostatnie niedogodności, z jakimi przyjdzie zmierzyć się para, budując nowy dom.